Jest to rzecz ważna, kolejny etap za wami, cenzurki, oceny, świadectwa, ale co z tym fantem zrobić dalej? Na koniec powiemy wam o propozycji, jaką dla was mamy o kształceniu tutaj w naszej szkole, ale myślę, że warto się zastanowić nad tym, że szukam czegoś dla siebie dalej. W tej chwili może wam się wydawać, że rzeczywiście tyle było sprawdzianów, męczyli ci nauczyciele, gnębili i tam cuda nie wida i w ogóle, i w ogóle, jak to młodzież zawsze mówi, tak? Tak było? Że mam szkoły dosyć, chcę być człowiekiem dorosłym, wolnym, ale to szybko się znudzi, naprawdę. No i potem przychodząc do pracy, pracodawca pyta, proszę, co w CV można było napisać. I tylko szkoła zawodowa, niestety to jest za mało. Moi drodzy, ja wiem, że czasami było ciężko. Ja wiem, że nie wszyscy muszą mieć piątki i szóstki. Trochę przykro, że w całej tej grupie fajnych, sympatycznych młodych ludzi nie ma świadectwa z paskiem. No tak się zdarzyło, tak? Nie ma 4,75 i wyżej. No tak myśleliśmy, że no będą takie osoby, które będą ambitne i będą chciały. Ja myślę, że to się zmieni, tak? Może, znaczy, no, może nie tak, że będziemy tutaj czekali na deklarację, że na pewno, że w ogóle i w ogóle, ale weźcie to pod uwagę. My wam życzymy bardzo dobrze, nie chcemy tutaj zmuszać, ale mówimy z perspektywy tych naszych przeżytych lat, że naprawdę warto inwestować.
Jakie plany na wakacje?
Bardzo dobrze.
Wyjeżdżasz gdzieś?
Tak, do pracy.
W jaki sposób znalazłaś pracę?
Przez koleżanki, znajome. Jako będę sprzątała pokoje, pomagała tam na stołówce.
A co pracodawca bierze pod uwagę, wybierając kandydatów do tej pracy?
No przede wszystkim na pewno ile lat się ma i ogólnie, no, czy ogólnie, no, żeby pracowały dobrze ogólnie.
Jaki był ten rok szkolny?
A bardzo udane.
Czy dużo świadectw z paskiem było w waszej klasie?
Żadnego, <laughs> niestety.
Już trzecia klasa, która nie miała paska.
A to nie, w następnym roku będzie lepiej.
Czego życzysz wszystkim na wakacjach?
Żeby się świetnie bawili. Ogólnie udanych wakacji.
Zero planów, ciągłe libacje.
Ciągłe libacje. Słuchaj, czy zamierzasz pracować?
Nie bardzo.
Co nauczyciele robią w czasie wakacji?
Nie wiem. Odpoczywają od nas.
Też pełne 2 miesiące?
No tak.
Jak wspominasz miniony rok?
No, momenty lepsze były i gorsze.
Klasa taka w miarę dobra była.
Ja będę pracować.
W jaki sposób znalazłaś pracę?
W jej mośnie, w restauracji.
A, w Stężycy.
Tak.
Co będziesz robiła?
Będę jako pomoc kuchenna.
Przez całe wakacje?
Nie, w weekendy.
I zarobisz pieniążki i co zamierzasz za nie kupić?
Gitarę elektryczną prawdopodobnie.
Grasz? W zespole czy sama?
Nie, sama, od kilku lat.
Plany na wakacje. Odpoczynek przede wszystkim od szkoły. Jakieś jezioro, plaża. Przede wszystkim odpoczynek, żeby odpocząć od sprawdzianów, kartkówek.
A były takie w ciągu roku?
No oczywiście, że były. Były.
Jak wspominasz w ogóle ten miniony rok?
Rok szkolny wspominam bardzo dobrze. Była miła atmosfera, nauczyciele przekazali dużo nam wiedzy. No było ciężko. Zawsze było trzeba się przygotować na sprawdzian, kartkówkę.
Co nauczyciele robią w czasie wakacji?
Nauczyciele w czasie wakacji na pewno się przygotowują na 1 września i na pewno również odpoczywają, tak jak i my.
Na przykład można załapać się, nie wiem, do jakichś barów, czy jako kelnerki, czy coś w tym stylu. Też truskawkobranie, czy podobne prace.
Ale truskawki się już prawie kończą, nie?
No, nie wszędzie.
Jakie plany na wakacje?
Odpoczynek przede wszystkim.
Czy zamierzacie w tym czasie pracować?
Tak, zamierzamy.
W jaki sposób znalazłaś jakąś pracę?
Nie wiadomo, to jest ciężko tutaj w Kościerzynie znaleźć pracę jakoś, jeżeli jest się w naszym wieku, no ale coś postaramy się załatwić.
A jakieś wyjazdy, jeśli już zarobisz pieniążki?
Tak, oczywiście, wyjazdy koniecznie, jeżeli chodzi o odpoczynek.
To znaczy tak, może jeśli ktoś chce dorobić, jakieś pieniądze zarobić, to powinien iść do pracy.
W jaki sposób pracę znaleźć?
Nie wiem, dzwonić, niektórzy szukają do truskawek zbierania, czy w jakichś barach do roznoszenia kelnerów, kelnerki. Także pochodzić, popytać.
Kto prędzej znajdzie pracę? Mężczyzna czy kobieta?
To zależy od pracodawcy, nie mam pojęcia.
Ale takie sezonowe prace to są jakieś takie specyficzne. No, nie wszystko może być w sezonie.
To ja wiem, czasami jeśli do ciężkich prac na przykład lepszy mężczyzna, ale jako kelnerka to kobieta.
No co, na pewno rzetelność, prawda, pracowitość i sumienność.
Czy zamierzasz jeden miesiąc pracować i zarobić i w drugim miesiącu wyjechać?
Jeszcze nie wiem.
Jak oceniasz miniony rok?
Bardzo dobrze. Świetni nauczyciele. Wegama, koła zainteresowań przede wszystkim. To, co jest najlepsze w tej szkole.
Czy było dużo świadectw z paskiem w waszej klasie?
W naszej niestety żadnego.
Leniuchowanie.
Przez całe 2 miesiące?
Tak, przez całe 2 miesiące.
To znaczy, tak się zmęczyłaś, że teraz musisz odpocząć. Słuchaj, a czy radzisz komuś pracować w czasie wakacji?
Nie. My się śpieszymy i oblewamy zdanie klasy.
Tak.
Ale soczkiem.
Nie, piwem.
A piwo też można.
<laughs> Pan to wytnie, nie? Ja tam nie będę zarabiała. Ja będę leniuchowała i imprezowała.
Jak oceniasz miniony rok?
Pozytywny.
No wiem, że będą, ale nie mam. Nad jeziorem siedzieć.
Jak nie będzie pogody?
To w domu.
A fajnie, lepiej jak w zeszłym roku.
To znaczy, lepiej to było mniej jedynek?
Tak, nie, znaczy nie jedynek, lepsze oceny w tym roku.
A jak oceniasz nauczycieli?
To bardzo dobrze. Bardzo.
Co oni w ogóle robią w czasie wakacji?
<laughs> Nie mam pojęcia. Na pewno nie to, co my.
Co oni, a co wy robicie?
No nie, nie mam pojęcia, nie jestem nauczycielem. Jak będę, to się dowiem.
Będziesz.
<laughs> Nie będę.
Dobra, bardzo dziękuję. Czy nauczyciel to ciężka praca?
Tak, mi się wydaje, że tak.
Z takim uczniem jak on to ja.
Tak, i szczególnie jak kolega, na pewno.
Jakie plany na...
Nie, dziękuję.
Jakie plany na... Jakie plany na wakacje?
Nie, proszę pana, naprawdę. Chodź ze mną, chodź ze mną. Ja podróżować.
Jaki był ten miniony rok?
Dosyć trudny.
W czym się ta trudność przejawiała?
To zagrożenia były i takie tam oceny.
Czy w waszej klasie były świadectwa z paskiem?
Tak, jeden.
To znaczy idziesz do pracy w czasie wakacji?
No.
Co będziesz robiła?
Nie wiem, przy dobrych wiatrach będę pracować jako kelnerka.
Czy łatwo znaleźć właśnie w czasie wakacji w sezonową pracę, którą...
Ja panu powiem, że nie, bo jest właśnie dużo młodzieży właśnie szuka pracy właśnie w tym sezonie i to jest bardzo ciężko ogólnie, to trzeba z dużym wyprzedzeniem szukać.
A gdzie najczęściej szukają tej pracy?
No gdzieś w Kościerzynie, to w takich drobnych restauracjach, nie wiem, no takich miejscowych ogólnie.
A co pracodawca bierze pod uwagę, przyjmując takiego ucznia do pracy?
Biorą pod uwagę doświadczenie, ale młodzież tego doświadczenia zbyt